Woreczek Sylwia zobaczyła nasz.
To nowy materiał.
Dobry materiał. Ale tutaj jest kosteczki, jakie ja wam rozdam, będę wrzucać. I gra właśnie zaczyna się z tego, że wy musicie sobie coś pomarzyć, zamyślić jakiś taki cud, co wy chcecie, żeby on za jakiś czas wypełnił.
Na
razie jedno, zaczniemy.
Nie bądź taka.
I Значить, posłuchajcie, gra polega na liczbach, zrozumieliście, tak?
Spokojnie.
Że zaczynamy z liczby jak od daty urodzenia. Ja wam скажу, jak to wyliczyć, jak zaczniemy grę, to ja wam wszystko to opowiem, ale to liczba to jest kodem naszego życia. I każda ta litera, liczba, jaka wchodzi w naszą datę urodzenia, ona coś znaczy w twoim życiu, jaki masz charakter, jakie zdrowie będziesz mieć, czy lubisz pracę, jak do pieniądzów będziesz odnosić. I gra będzie nas prowadzić i pokazywać po tych liczbach, co konkretnie dla ciebie ważne, a co można opuścić. Żeby wy zrozumieli i w końcu gry wy na 100% będziecie znać swoją misję, dlaczego my przyszli na tą ziemię i co my musimy wypełnić. Bo mnie wydaje, że to takie najważniejsze, co człowiek żyje i nie wie. I to nie możesz bez przyczyny. A liczby właśnie to dają wyliczenie. I gra nam pokaże to wszystko. Wam będzie bardzo ciekawe. Wideo.
Dobre. To dobre.
Coś od niego, jakąś tam kasę.
In the It doesn't even matter.
Ja mam z nim pieniądze, tak? Znaczy, ja zawsze
I had to fall to lose it all.
Daj mi te
But in the end, it doesn't even matter.
Na wodę.
I teraz powiedzcie mnie, co wy wynosicie z tej gry, co wy zrozumieli, co ono wam dało i jak będziecie z tym żyć dalej.
No i trochę dusza się uspokoiła. Jestem taka wyluzowana.
<laughs> Fajnie, bardzo
Tak, tak, no powiem ci, że bardzo pozytywnie chyba się nastawiłam.
<laughs> To
A ty, Sylwia?
Nie, ja też.
cieszę się. A ну, Sylwia, bo ja знімаю.
Ja też. Nie, ja tak samo. W sumie No, zacznę oszczędzać.
<laughs>
Nie, ale nie, no spoko.
No, coś ważnego było w tym grze, coś ty zrozumiała?
Trzeba bardziej zadbać o siebie. Tak. Na pewno dużo do myślenia, że trzeba myśleć o sobie, zacząć więcej myśleć o sobie, nie?
No tak, no poznajesz się w tej grze, no nie?
No.
Także to jak takie, no jest. Ale powiem ci, jakby było więcej osób, no nie, to nie wiem, czy ja bym się tak wyluzowała.
Dużo trzeba pomyśleć. Nie, nie. Wydaje mi się, że dwie osoby.
Iluzją. Odkrycie na pograniczach nauki są zgodne.